Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Poćwiczmy troszeczkę. Stoimy sobie w lekkim rozkroku. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Głęboki wdech. Wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. I rozluźniamy się. Rozluźniamy, rozkładamy sobie ręce w jedną stronę i w drugą. Ręce w górę, przeciągamy się, wdech i wydech, wdech i wydech. I zaczynamy od rozciągnięcia mięśni szyi. Leciutko na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyprostowana. Wdech nosem, wydech ustami. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech nosem, wydech ustami. Na dół głowa. Leciutko, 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 aż poczujemy napięcie na mięśniach karku. Wdech i wydech, wdech i wydech. Wyprostowujemy się i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I szyja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona szyi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I głowa w dół do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech, i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. Dobrze, rozluźniamy się troszeczkę. Krążymy biodrami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz. Uruchamiamy odcinek lędźwiowy oczywiście. 3, 4, 5. I wracamy do pierwszej strony. Raz. Schodzimy troszeczkę niżej. 2, 3, 4, 5. I jeszcze niżej. 2, 3, 4, 5. Opieramy sobie ręce o kolana. Wyprostowujemy się i barki do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, 4, 5 i wystarczy na dzisiaj rozciągnięć takich wstępnych. A w tej chwili połóżmy sobie ręce na biodra, wyprostujmy się i powoli schodzimy w dół, bardzo powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I jeszcze niżej raz, a plecy cały czas proste. Staramy się mieć 2, 3, 4, 5. I wdech, i wydech. I jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowujemy ręce i do przodu staramy się jak najniżej dojść do poziomu maty, a jeżeli nie, to gdzieś tam sobie bujamy. Raz, dwa, trzy. Powoli robimy to, czujemy, jak mięśnie na tylnej taśmie naszych nóg się rozciągają. Bardzo powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jedna ręka zostaje na macie, a drugą podnosimy sobie do góry, a tą jedną nogę, ręka, która jest na macie, stabilizuje pozycję, żebyśmy się nie przewrócili. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Ręka wraca na matę, podpiera całą tą pozycję, a druga ręka do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech. Wracamy na matę. Zmieniamy ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Opadają nam ręce na kolana i powoli, powoli, byśmy stali z głową w dół, podnosimy się do góry. Jesteśmy wyprostowani, leciutko się rozluźniamy i zafundujemy sobie leciutkie przysiady, tak? Stopy ukosem ustawiamy, ale sprawdzamy, aby rzepki kolanowe były zgodne z kierunkiem dużych palców stóp, tak? I powoli takie półprzysiady. Raz, a plecy staramy się mieć proste, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ile kto może. Wdech i wydech. Opierając się o kolana, wracamy do pozycji wyprostowanej. Na wszelki wypadek gdzieś przy ścianie wykonujemy to, czy przy jakimś stabilnym meblu. Raz, dwa, trzy i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w pozycji. Wdech, wydech. Powoli wyprostowujemy.
Wdech i wydech. I jeszcze raz. Ostatni. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę. Tak, plecy mamy proste, biodra wypięte. Tak, i powoli, powoli, powoli podnosimy się i rozluźniamy. Wdech i wydech, wdech i wydech. I skręcamy się teraz w boczek, tak? Hop, dół ciała wyprostowany do przodu, a my na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Wdech nosem, powolne tempo, jasne. Wydech ustami i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy się leciutko. Połóżmy się teraz na macie. Tak. Wdech i spokojny wydech. Podnosimy sobie nogi do góry. Rozluźniamy sobie najpierw stopy. Jedna stopa, druga, wdech. Krążymy nimi w jedną stronę i w drugą stronę. Splatamy je leciuteńko, tak, ale są wyprostowane. Układamy się wygodnie i staramy się jak najwyżej dojść do stopy, do stóp. Raz jedna strona, raz druga, tak? Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opadają nogi. My rozluźniamy się troszeczkę. Raz, dwa, rowerek, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogi do góry, splatamy. Teraz może odwrotnie, jak mieliśmy tak splecione nogi, to teraz w ten sposób. I jeszcze raz spróbujemy po 5 razy dojść do stopy jednej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Wdech, wydech. Splatamy nogi. Tak. I dochodzimy do stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech i krążenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Stopy na matę. Wdech, głęboki wydech. Uruchommy sobie teraz mięśnie brzucha. Lekko unosząc głowę, staramy się jak najgłębiej wejść między lekko rozchylone kolana, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. A teraz z jednej strony kolana i z drugiej strony kolana. Też 5 razy. Uwaga, zaczynamy. Hop, ręka, dłoń jedna na drugiej i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Głęboko wchodzimy. 5. Uruchamiamy sobie jeszcze boczne żebrowe i mięśnie w pasie. Likwidacja tego, co jest niepotrzebne w pasie. Wdech i wydech. A teraz sobie połączmy i spróbujmy po 10 razy. Między kolana, jedno kolano bok i drugie, tak? 10 razy spróbujmy. Jak nie damy rady, to 5, ale spróbujmy. Byłoby to bardzo miło. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, dajemy radę. 7, 8, 9 i 10. No, brawo, wyszło. <laughs> Wdech i spokojny wydech. Jeszcze jeden wdech i rozluźniamy się chwileczkę, bo jeszcze raz powtórzymy cały ten blok. Między kolana i boki, tak? 10 razy. Ok, dajemy radę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i ostatni 10. I to już jest naprawdę ostatni. I rozluźniamy sobie tutaj mięśnie karku <laughs> i mięśnie brzucha, które poćwiczyły. Wdech i wydech, wdech i wydech. Bardzo dobrze przeciągamy się w jedną i w drugą stronę. Tak, a teraz zajmiemy się mięśniami grzbietu, czyli hop, przechodzimy do klęku podpartego. Ale najpierw w międzyczasie rozluźnijmy sobie jeszcze odcinek lędźwiowy naszego kręgosłupa, co się na pewno każdemu przyda w naszym wieku. Dłonie w pasie, tak, kciuki do góry. I teraz tak, raz chowamy sobie kość ogonową głęboko, a raz wysuwamy kolce biodrowe, ale góra ciała jest nieruchoma. Uwaga, zaczynamy. Na 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa, wdech, wydech, kolce biodrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy, wdech, wydech. Zaczynamy, kość ogonowa chowana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy kolce biodrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ostatni raz kolce biodrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I odwrotnie 3, 4 i 5. Hop. Wdech i wydech. Przechodzimy sobie do klęku podpartego i rozciągniemy się, uruchamiając w ten sposób i mięśnie pośladkowe, i mięśnie długie kręgosłupa. Wyciągamy najpierw jedną nogę do tyłu i chwilę sobie zostańmy w tej pozycji. Noga do góry i przeciwległa ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręka i noga opada. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, mocno rozciągamy. 2, 3, 4, 5. Wdech, wydech. Rozluźniamy. Tak, wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Opuszczamy. Jeszcze raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I rozluźniamy się. Wdech i wydech. W jedną stronę krążymy biodrami. 2, 3 i w drugą. Raz, dwa, trzy. Rozluźniliśmy się. Ostatnie jeszcze ćwiczenie z tego Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opadamy na matę, rozluźniamy sobie mięśnie. Biodrami ruszamy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa i trzy. Siadamy sobie na piętach. Ręce zostają tam, gdzie są, czyli w przodzie. Rozciągamy się mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz ręce przynosimy sobie z tyłu, za siebie, wnętrzem dłoni do góry i również mocno wyciągamy je do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przechodzimy teraz do siadu skrzyżnego. Poprawiamy sobie nadwątloną garderobę ćwiczeniami, tak, hop, przesuwamy kolana w miarę możliwości na boczki. Chwileczkę siedzimy spokojnie, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. O, jeszcze chwileczkę sobie poćwiczmy ze 2 minuty. W tym celu tak, jedna ręka na przeciwległe kolano, a drugą rękę z tyłu i uruchamiamy sobie jeszcze mięśnie tutaj w pasie, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I jeszcze ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I rozciągnijmy sobie jeszcze na zakończenie mięśnie przykręgosłupowe. Siedzimy sobie prościuteńko i pochylamy wyprostowane plecy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy sobie ręce w bok i rozciągając mocno, naciągając, pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i jeszcze niżej. Biodra cały czas na macie. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I powoli, powoli wyprostowujemy się.
Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech i wydech, wdech i wydech. Rozciągamy sobie ręce w boczek, nabieramy powietrza, unosimy je do góry. Wyciągamy kręgosłup ostatni raz, palce pionowo do sufit wbite, wow, prawie. <laughs> Wdech i z wydechem opuszczamy sobie dłonie w dół. Układamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń. Do widzenia, przyjemnego dnia.